Cześć widzowie, dzisiaj będziemy reagować na odcinki wszystkie do tej pory, co są skibidi toilet. Ja jeszcze w ogóle ani jednego nie oglądałem, więc jestem ciekaw, jak to się potoczy. A, czy więc no. Więc wszyscy ja już tutaj oglądam pierwszy odcinek. Od tego się zaczęło, widzowie. To jest pierwszy odcinek Skibidi Pop. Pop jest, jest, jest. Od tego to się zaczęło. Tu ma jeden milion łapek w górę, to jest początek. O, to jest part drugi. I to jest to samo. Nie wiem dlaczego. To samo. A nie, jednak nie. To tam jakieś... Ja... Nie. Mm. Aha, dobra, dziwne. O. To jest już skibidi toilet, jak widzicie po tytule. Nie wiem, czemu to ma taką wielką popularność, ale wyobraźcie sobie, ile to pieniędzy jest. To jest to... O, to jest drugi odcinek. Okej, teraz dwa toalety. Ja mam to rozumieć jako przy... jak było jedno toaleta, to będzie ich więcej? Czy będzie tylko jeden? Ale jak widać, to będzie ich więcej. Tu mamy pisuary jakąś, znowu tą dziewczynę jakąś. Mm, to jest... O, to jest trzeci odcinek skibidi toilet. No dobra, to jest armia. Potwierdzone info, to będzie armia. Cała skibidi toilet przejmuje YouTube. Totalnie. Kolejny. Mm. Uncle Toilet, co to jest? Eee, to miał być toilet. Nie, nie, dobra, ja to wyłączę, ja to wyłączę. Zamykamy z toiletów. O, skibidi Toilet cztery. Czwarty odcinek. Okej.
Tam w ogóle dzieci. A tak, bo... A, bo to... A, co? Bo oni byli normalni, ale jak... Ale nagle zostali toiletami? Um, Okej. Okay. Ja zaraz. Czy oni... Oni są kupę? Nie no. Mamy Skibidi Sleepwalk Toilet. No to... Mm. Mm. A, śpiewają po prostu inną muzyczkę. Fajnie. No, szukam kolejnych... O, dobra, Skibidi Toilet pięć. No już jest wojna, jak widać. Czołgami, helikopterami. Tu jest jeszcze... A to jest nawiązanie do Star, Star Warsów ta piosenka. To jest... O, to było już season pięć. Okej. Toilet sześć. A tu jest, jest, jest. Skibidi top, skibidi top. Okej. Prawa autorskie tam były. Siódmy odcinek. Leny Toilet. O! Mają, dobra, mam, mają na niego broń, mają na niego broń. Spuszczenie w kiblu, ale pojawia się jeszcze jeden. I trzech kolejnych. Co to są? Jeszcze jakiś pycar się pojawił. Jakiś wielki kolejny. O. Skibidi Toilet u, ósmy. A czemu tam kamer... jakieś te kamery... A czekaj. Eee, kameraman? Kameraman walczą z toiletami. A, bo on poniszczył te, tamte, te kamerameny. Ta. I poczekaj, czy ja coś tam widziałem? Co tam robi? Widzicie tego typa tam z tyłu? Nie wiem, nie wiem jak on się nazywa, ale ten typ właśnie ten, z, tam blisko tego auta. Widzicie go? To nie jest kameraman, tylko jakiś wampir czy coś takiego. Tak szybko się tam ten typ. Okej. Co to? Russia my head. Kolejny odcinek. Dziewiąty już.
To jest, kiedy to się skończy, ta apokalipsa, nie? No dobra, zaczyna się. Mm. O, tu chyba... Ja cię policji, ja, oni chyba, oni zaraz będą mieć wojsko normalnie. Jak jest policja, to jest wojsko, mówię wam. Będzie wojsko. Albo nie. Nie, jak już policja chyba nie będzie. Ja... Mm, musiało to się być. Mamy modlującego się wielkiego toileta i kamer. Ale te małe jak spierdykają. Świr. Yy, polski toilet. Mm, Skibidi Toilet jedenaście. Okej. Mamy dwa toalety, ale nie są... To są dwa toalety połączone w jedną toaletę. Przepraszam, jednak trzy toalety połączone w jedną. No to jeszcze są trzeci, już się skończył. Dwunasty odcinek! Toiletów. Okej. Okej, już kolejna kawałek. O, jakiś film się... Jakiś... A chyba to jest ten, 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 jak to się nazywał? E, liter, liter, liter. Wszystkich post, wszystkich posów. Toalet. Okej, Skibidi Toilet trzynaście. Mamy jakiegoś pająko kameraman. No, no i kolejny został zniszczony. Ale spłukali go. Ja... Ja zapominam, że wszystko się kończy tym głupim jednym jumpscarem. Ja cię. Skibidi Toilet czternaście. Mamy jakiegoś starszego. A to co to jest? To jest metalowy toilet z rakietami z tyłu, okej. Ale to epizod się skończył. Teraz piętnasty odcinek. Skibidi Top. Yy, to są jeszcze takie stare toalety. Okej, okay, mam... I nas rzucił jakąś czapeczką. Toaleta, okej. Skibidi Toilet szesnaście.
To pies jest... Tu mamy jakiegoś siedzie. Jest jakiś zombiak, to kolejny naukowy. Co to, co to jest? O, to jakiś pająk toilet jest. Spider toilet. Pająkowy toilet. Okej, kolejny odcinek. To jest z, z bossem. Uwaga. O, ale jak się atakowali. Patrzę. No i <laughs> rip komendasu dla kameramana. Skibidi Toilet sezon piętnasty. To, no to już było, to osiemnasty odcinek, to jest to co tam jeszcze mamy. Ja, jej, ja mówiłem, że wojska będzie, ale potem zrezygnowałem, zobacz, co się pojawiło. Mamy jakiegoś wielkiego... A to co to jest? Co jeszcze tam toaleta? Co jest na naszej stronie? A, wielki kamera. Wielka kamera. Po polsku, wielka kamerzysta. Skibidi Toilet dziewiętnaście. Oglądają już to. O, to jest skończona toaleta. Tu jest demoniczna. I zostaje też zniszczona swoim jakimś dziwnym laserem. Kolejny odcinek. Skibidi Toilet dwadzieścia. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. O, deszcz poleciał. It's Shimen, Shimans. O, przesłuchanie! Jest to pierwszy odcinek, przypominam. Kolejny toilet. Przesłuchanie kipelów. Uwaga, kibli. O, mamy innego toaleta. I toilet. Pytają o tego Chimena, ale on nie odpowiada. No. Co jest? On się awanturuje jakoś. No, on daliczył breakdance chyba. A to co się pojawił? Wykrakali się tylko. Toilet dwadzieścia dwa. dwudziesty drugi odcinek. Okej. To jest Chimen po i i wielkie to i wielkie kamery chcą go spukać i i on się nie dał. A to co to jest?
Toilet dwadzieścia trzy. Ulepszenie kameramana wielkiego. O, co się stało? To... A. E, odwracamy się. Odwrócili się i uciekają, bo się skapnęli, że kameraman ma nową broń w palce. No i łapeczka w górę, którą musicie też zostawić. To jest dwudziesty czwarty odcinek. Mistrzyni kameramenów w toalecie. O! A tu jest ten pająk, spider w toalecie. A to co to jest? Aparat. Aparaty. I głośniki. A nie, to są głośniki. To są wszystkie. Więc głośniki to dali do nowej galaktyki kameramenów chyba. Okej. Okay. Tak, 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 tak. Co tu się... Co jest? A te tańce, tańce z Fortnite'a i tyle. Toilet dwudziesty szósty odcinek. Okej. Bum, ale kosmiczny. I tu. Jest tutaj, jest, dobrze. Teraz tu. Bum. Ale problem. A tu mam wielkie, piękną toaletę. Głośnik pomógł kameramana. A to jakiś pan tyta toilet. A to co to? A to jest tytaniczny głośnik. Jak to tytaniczny kamera, to jest tytaniczny głośnik. No to są spokojnie. I sobie usiadł. I łapeczka w górę zostawiona. No i bardzo dobrze. To jest już dwudziesty siódmy odcinek toiletów. Uwaga, uwaga. Wszystkie toilety tańczą. Już mówię. A tu nagle głośniki, kamery się pojawili. Jeszcze jakiś toilet. Ale kamerameny wygrywają. Ja jestem po stronie kamer i głośników. Skibidi Toilet dwadzieścia osiem. O, tu jest jakiś mafia. Mafia totalna. Totalna mafia toilet. O, i tu się już skapnęli, skapnęli, lekko się tu już posprzątali i głośnik tytanic ich zniszczył, tak. Jak mu to plaskace? Chyba upijał ziemniaki.
trzydziesty dziewiąty. Tutaj tańczą głośnik jakoś tego sobie. A to jakiś kicowy. Zhakicowany, to jest mega szybki i mocny. To niszczy wszystkie kamery i głośniki. To nie ma ucieczki. Jeszcze, nie no, patrzcie jaki jumpscare. Ja nie. Czy głośniki są? Tyle. Okej, trzydziesty odcinek toiletów. A tutaj przytrzymują rękami. A tu jakiś doktorek. Przepuszcza aliena toilet. Jakiegoś. Nie no, kurna, przejm przejmują kontrolę nad kameramenem. Nie, ja nie mogę. Jeszcze jumpscare tego kameraman jakiś. Skibidi Toilet trzydzieści jeden. Ja, ja mam już coś tych toiletów, nie? To jest takie mocne. Okej, kolejny cameraman. E, large cameraman. Okay. Dobra, tego nie oglądałem. Przyznaję się, wszystkie oglądałem oprócz ty odtąd. Dobra, przyznaję się, nie będę was okłamać. Teraz to w ogóle tego nie oglądałem. Reakcja moja babcia. Okej. Okay. Mamy jakiegoś Rambo. To to się pojawia głośnik, co niszczy wszystko. Nie, nie, ku... A nie, przejmą kontrolę nad głośnikiem. Jednego wyciągnął, ale to z tego i kolejnego to już nie wyciągnął. Nie no, niszczy jeszcze ich. Mm, to jest ogromne strzał w plecy dla kameramana. trzydziesty trzeci. Co, mamy Cimena. Toilet. Co niszczy siedzibę YouTube'a. Bardzo złe. A co to jest? To jest głośnik w połączeniu tego, głośnik w połączeniu toileta. To jest creepy, totalnie. trzydziesty czwarty odcinek. Uwaga, uwaga, co się tutaj dzieje? Mamy przefokusowanego kameramena. Złapali go za ręce i wyciągają tego mini toileta.
I piszę słowo. No i mamy kolejnego w naszych wrogach. Dobra, mają już sposób na wyciągnięcie toilet alienów, czy coś takiego. Nawet wynaleźli broń? Co jest? Mają, mają tutaj... A. I ta broń jeszcze te małe toilety. Ja nie wiem, czy jest na co reagować. Znaczy, ale naprawdę mam tego dosyć. Patrz. O. Czemu to się nie udało tą bronią? Nie wiem, ale musimy... Ale jak zniszczą tą broń, to już jest... To będzie był... To by był to ostatni odcinek chyba toiletów. Więc będziemy. Dobrze, że mają uratowali broń. A to jest jedyna rzeczą. Skibidi Toilet Mobile Game. Mobilna gra. Spokojnie ta gra się pojawi na moim kanale. Dla Toilet. O, mamy czterdzieści coś. Ok, więc to jest to Google Play i App Store.